Palić, pić i się bawić nami całą noc. Ona chce palić, pić i się bawić, tylko z nami całą noc.
Jesteś jedna na 100, bo to małe miasto. Zmieniłaś się dla mnie na blond. Przyjechałaś taksą, schodzę pod ciebie pod blok. Bo nie możesz zasnąć, tell me, baby, what you want. Weźmiemy na raz to. Jesteś jedna na 100, bo to małe miasto. Zmieniłaś się dla mnie na blond. Przyjechałaś taksą, schodzę pod ciebie pod blok. Bo nie możesz zasnąć, tell me, baby, what you want. Weźmiemy na raz to.
Ona chce lato z nami, bo zdążyłem ją do tego przyzwyczaić. Ona chce lato z nami, przez różowe okulary mnie obczaić. Jesteś jedna na 100, bo to dużo mniejsze miasto od Warszawy. Mamy 11, nie wpadła tutaj, żeby grać w warcaby. Jeździłaś po mieście całą noc, tylko po to, żeby spotkać mnie. Piszę wiadomość, że jest state of love, a ja teraz jestem out of space. Palę jointa, chociaż Need for Speed. W wierze dostałem Ace of Spades. Kupiłem ci kolorowy drink, miałaś na sobie naszyjnik. Palić, pić i się bawić, tylko z nami całą noc. Ona chce palić, pić i się bawić, tylko z nami całą noc.
Jesteś jedna na 100, bo to małe miasto. Zmieniłaś się dla mnie na blond. Przyjechałaś taksą, schodzę pod ciebie pod blok. Bo nie możesz zasnąć, tell me, baby, what you want. Weźmiemy na raz to. Powiedz mi, czego chcesz, spróbujemy to załatwić. Ma powód, czemu się martwisz, ja czemu tak na mnie patrzysz? Wyjebane mam laski dziś, jakiś jestem romantyk.
Chodź ze mną na chwilę, miej życie jak z bajki.
Skocą na winę, za chwilę się sprawdzi.
Nie chcę końca wakacji,
Wiesz, koleżanki, no, chyba ta młody łazi. Znów lecimy na wymianki. Jesteś jedna na sto, bo to małe miasto zmieniłaś się dla mnie na blond. Przyjechałaś taksą, schodzę pod ciebie pod blok. Bo nie możesz zasnąć, tell me, baby, what you want. Weźmiemy na raz to.
Chce palić, pić i się bawić, tylko z nami całą noc. Ona chce palić, pić i się bawić, tylko z nami całą noc.
Zostań moim buchem, przestanę brać. Zostań moją whisky, odstawię kieliszki. Wszystko tak kruche, jak na liściach siać. Tylko twoja obecność daje odetchnąć. Zostań moim buchem, przestanę brać. Zostań moją whisky, odstawię kieliszki. Wszystko tak kruche, jak na liściach siać. Tylko twoja obecność daje odetchnąć.
Ulica wciąga w iluzję, wolę nie widzieć iluzję. Niby podnoszę powieki, no ale ciągle zasłaniam żaluzje. Tylko ona jest lekarstwem na parę zmartwień, dzisiaj chcę ciebie. Ja nie muszę po nią dzwonić, bo między nami jest połączenie. Próbujesz wyjść poza ramy, dla nich to problem, nie mogą z tym żyć. Ja to z reguły, jak nie mam na myśli dobrego, wybieram milczenie jak mnich. Ciężko mi dobierać słowa, gdy tusz na podłodze znowu prowadzi mnie do niej. Potem kolejna refleksja, jak mam to zrobić, nie da się naprawić słowem.
Zostań moim buchem, przestanę brać. Zostań moją whisky, odstawię kieliszki. Wszystko tak kruche, jak na liściach siać. Tylko twoja obecność daje odetchnąć. Zostań moim Zostań moim buchem, przestanę brać. Zostań moją whisky, odstawię kieliszki. Wszystko tak kruche, jak na liściach siać. Tylko twoja obecność daje odetchnąć.
Wali się świat, siedzę i układam myśli. Dobrze, że ona tu jest, te parę słów to zimny prysznic. Trzeba powyciągać wnioski, świat masz u stóp, a grunt jest grząski. Mówią powoli, wiesz, małe kąski. Ja nie chcę słuchać w kółko tych rozkmin. Jebani nie wiedzą, co na bani trzymasz ciągle. To takie niemądre oceniać kogoś wcześniej, nie wiedząc w ogóle, jaki mógł napotkać problem, wokół wyrocznie. No i tylko ona daje mi zapomnieć. To moje serum, tylko przy niej czuję się spokojnie.
Zostań moim buchem, przestanę brać. Zostań moją whisky, odstawię kieliszki. Wszystko tak kruche, jak na liściach siać. Tylko twoja obecność daje odetchnąć. Zostań moim buchem.
I nie wiem, czy to błąd, że chcę je na chwilę, czy to w jedną stronę bilet. Obawiam się, że tak. Nie wiem, czy coś ze mną jest nie tak, że chcę siedem dam i tak na końcu zostanę tu sam. I nie wiem, czy to błąd, że chcę je na chwilę, czy to w jedną stronę bilet. Obawiam się, że tak. Nie wiem, czy coś ze mną jest nie tak, że chcę siedem dam i tak na końcu zostanę tu sam. I nie wiem, czy to błąd, że chcę ich aż tyle, ale nie, że pojedynczo, tylko wszystkie na raz. Nie wiem, czy coś ze mną jest nie tak, że chcę siedem dam i w mojej głowie mam najlepszy świat.
Kto? Kto już tykał, kurwa, tą postać?
Nie chcemy żyć na poważnie, ej, nie chcemy się bawić, ej, ej, a zaraz chcemy się bawić, nas już nie da się naprawić.
Kto?
4 na 4 jest w aucie, 7 dam ja sam paradoksalnie, ej, i jestem szczery najbardziej, trzymam plan, jakbym miał zaraz. Czy to błąd, że chcę je na chwilę, czy to w jedną stronę bilet, obawiam się, że tak. Nie wiem, czy coś ze mną jest nie tak, że chcę
Kurwa, skachowali mi konto, nie?
końcu zostanę tu sam. I nie chcę kłócić się, już nie chcę walczyć, 14 dłoni na mnie i niech robią, co chcą.
No cholera, będę musiał nawet zrobić.
To nie chciałem, nie. Bo może to błąd był, one nie lubią, gdy chłopiec za dobry. Książki mówiły, że lepszy jest zły. Filmy to samo, lecz to już nie film, to życie. One nie muszą mnie kochać, już nawet na to nie liczę. Ej, ej, liczę na siebie i liczę ich
Pa, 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 pa. Czekajcie, bo ja nie wytrzymam. Moment. O, bo tu bestia. Teraz będzie. Dobra, dobra. O, nie ten nick. Nie ten nick. Niestety.
Skoczamy. Kur... Chyba jedziemy na 5M.